When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym materiale. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją kolejnego portfela, tym razem będzie to portfel KeepKey. No i standardowo pokażę Wam, jak ten portfel wygląda, co znajduje się w pudełku. Powiem trochę o jego wymiarach oczywiście i o takiej, wiecie, ludzkiej użyteczności, tak? Czy da się nim na przykład piwo otworzyć, albo w razie jakiejś potrzeby oczywiście komuś tam przywalić, jak to było w przypadku poprzedniego portfela, który był no duży i ciężki. Tutaj od razu Wam powiem, że jest to całkowite jego przeciwieństwo, ale nie spoileruję, zobaczycie zaraz sami przecież, jak to wygląda. I od razu Wam mówię, bo nagrywam to specjalnie przed Kryptosilezją, przed czwartą edycją tego spotkania. Na tej konferencji będą do wygrania dwa takie portfele przy uprzejmości firmy właśnie KeepKey, która mi wysłała te portfele, więc osoby, które na tej konferencji będą, są na uprzywilejowanej pozycji, bo będą dwa takie portfele tam do wygrania. Natomiast dla osób, które oglądają to na YouTubie, również firma KeepKey przygotowała jeden taki dodatkowy portfel, więc będziecie go mieli szansę wygrać. Jakie są zasady? No to powiem w pewnym momencie tego filmu, ale będziecie je również mieli spisane w opisie tego materiału, więc oczywiście zachęcam, żebyście tam zerknęli. Także na początku pokażę Wam, jak ten portfel wygląda, później przejdę do aplikacji desktopowej, pokażę Wam, co w niej się znajduje, no a na końcu powiem Wam trochę o technicznych sprawach tego portfela, o plusach, minusach, oczywiście też o tym, gdzie go kupić i tak dalej, i tak dalej. Także bez zbędnego przedłużania przechodzimy do meritum. W takim razie zobaczmy sobie, jak wygląda to w środku, co tam się znajduje, no jak wygląda sam ten portfel. Opakowanie ładne, małe, eleganckie, rozcinamy tylko jedną plombę tak naprawdę, no już widać ten portfel, ładny napis KeepKey. Plusem tego portfela jest to, że ma tylko jeden przycisk, ten, który widać tutaj u góry po lewej. Oprócz tego mamy tylko wejście na ładowarkę, na mikro USB i to tak naprawdę jest tyle. A w środku mamy taką karteczkę standardowo na CD, tak? Jest tylko jedna kartka, w większości portfeli są co najmniej dwie, no ale tutaj mamy akurat tylko jedną. No i widać jakąś instrukcję, dość krótka, nie ma tutaj akurat grafik pokazujących na przykład, jak ten portfel podłączyć, jak go włączyć. I o tym Wam powiem w dalszej części tego materiału, bo sam przyznam się, że musiałem poszukać tego w internecie, ale nie było to ciężkie do znalezienia akurat na oficjalnym YouTubie tego portfela. No i kabelek oczywiście do ładowania, tak, nic więcej tutaj nie mamy, nic więcej nie jest nam tutaj potrzebne. To z tyłu, co widzicie, to jest ekran w ogóle tego portfela. No a mieści się on mniej więcej na dłoni, nie jest duży, leciutki jest, także naprawdę Całkiem zgrabnie się on prezentuje. Ok, zanim przejdę jeszcze do tej aplikacji desktopowej, o której Wam powiedziałem we wstępie, to warto by było <laughs> powiedzieć tutaj, jak uruchomić w ogóle ten portfel, bo tak jak Wam powiedziałem przed chwilką, nie jest akurat to tak intuicyjne. W wielu portfelach, które testowałem, trzeba było przytrzymać te przyciski 1, 2, 3, zależy od portfela. Portfel się uruchamiał, no i wtedy mogliśmy zacząć całą tam konfigurację. Tutaj wygląda to trochę inaczej. Musimy po pierwsze zacząć od pobrania aplikacji desktopowej, do której zaraz przejdę, zainstalowania jej i dopiero wtedy możemy ten portfel sobie uruchomić. Więc wygląda to tak, że wchodzicie na stronę, którą gdzieś Wam tutaj pewnie wrzucę na ekranie, a jak nie, no to będzie oczywiście ona w opisie tego materiału. Instalujemy tą aplikację i dopiero teraz będziemy mogli odpalić ten portfel. Prawdopodobnie Wasz portfel przyjdzie z oprogramowaniem z nie najnowszą wersją, tak? Ja miałem wersję, nie wiem, strzelam 1.09, a obecna wersja tego portfela to jest 2.12 na przykład. Więc żeby przejść w tryb aktualizacji tego portfela, to musicie najpierw odłączyć ten portfel od komputera, przytrzymać ten przycisk jeden u góry. Trzymając ten przycisk wkładacie kabelek oczywiście i w tym momencie wyświetli Wam się na ekranie jakby ten tryb update'u. Dopiero wtedy puszczacie sobie ten przycisk, no i aplikacja wchodzi w tryb update'u, postępujecie zgodnie z tym, co widzicie na ekranie. W pewnym momencie będziecie musieli przytrzymać ten przycisk, tam się takie kółeczko załaduje po prawej u góry, no i wtedy on sobie aktualizuje poprzez aplikację desktopową, którą już macie zainstalowaną, właśnie ten firmware. Potem w moim przypadku trzeba było zainstalować jeszcze jeden update, więc znowu musiałem w pewnym momencie przytrzymać ten przycisk, ten update się dokonał, no i wtedy ten portfel już jest zdatny do użytku. Także tu Wam mówię oczywiście, to też zobaczylibyście na filmie z oficjalnego kanału na YouTube, który Wam podrzucę potem w opisie tego materiału, no ale mówię Wam od razu, żebyście nie byli tutaj zdziwieni. Także to jest taka największa różnica, jeżeli chodzi o ten wstępny etap instalacji tego oprogramowania. Na tej stronie jest również napisane, żebyście nie odłączali tego portfela podczas aktualizacji tego oprogramowania, bo może to spowodować awarię urządzenia. Tutaj zresztą to, co powiedziałem Wam przed chwilką, jest wszystko opisane. Cały ten właśnie update, wszystko tutaj macie jak na tacy podane w tej instrukcji. No i cóż, jak już wszystko to mamy za sobą, to tak naprawdę będziemy mogli przejść do tej aplikacji desktopowej. Jak już ta aplikacja nam się odpali, no to oczywiście będziemy musieli zapisać swoje seedy. Seedy one się wyświetlą na ekranie portfela waszego. Duży ekran, więc znajdziecie je na pewno. Zapisujecie sobie te seedy, najlepiej na tej kartce, przeklikując chyba co 3 czy co 4 słowa tym przyciskiem u góry. Musicie to przetrzymać, jak już sobie poszczególną partię tych słów zapisujecie. I potem jak sobie zapiszecie te piny, musicie utworzyć jeszcze kod PIN.
Klikacie sobie go tutaj na ekranie, tak? Tylko pamiętajcie o jednej rzeczy, jak, nie wiem, macie PIN tak, że lecicie od góry, od lewej do prawej, tak, wszystkie te cyfry, bo można dziewięciocyfrowy zrobić PIN, to w następnym kroku będziecie musieli powtórzyć te cyfry. I od razu mówię, że to nie będzie znowu od lewej do prawej, z góry na dół. Tylko wtedy zerkacie sobie na ekran swojego walleta i dopiero patrzycie, jak te cyferki Wam się poustawiały, bo one się losowo ustawiają. Więc nawet jeżeli ktoś patrząc Wam przez ramię zapamięta tą kombinację tutaj na ekranie, którą Wy sobie wyklikacie, to on nie będzie miał dostępu do tego Waszego walleta, bo on tak naprawdę musi znać fizycznie te cyfry. Musi wiedzieć, co tam za cyfry kryją się po prostu w Waszym pinie. Więc to jest bardzo fajna rzecz, takie dodatkowe zabezpieczenie, które może Was uchronić przed tym, żeby ktoś Wam czasem tego portfela, tego hasła do portfela nie rąbnął, że tak powiem. Więc jak już sobie ogarniecie ten PIN, no to musicie poczekać, aż ta aplikacja się załaduje. I tutaj szczerze mówiąc, no trzeba poczekać te kilkadziesiąt sekund, 20-30 sekund, aż te wszystkie wykresy, aż te wszystkie opcje, grafiki się powczytują. Bo jak widzicie, nie jest to taka typowa desktopowa aplikacja. Chociażby przez tą aplikację możecie podłączyć się do jakichś zdecentralizowanych aplikacji, na przykład do Uniswapa, na przykład do PancakeSwapa, więc to jest naprawdę fajna rzecz. Tutaj macie tą zakładkę dApps i przez tą zakładkę możecie wyszukać naprawdę no mnóstwo, mnóstwo różnych mostów. Macie tutaj też Zeliona aplikację, ta, która pozwala śledzić wasze portfolio, więc trochę ich tutaj jest. Oczywiście tu sobie przewijacie w prawo na kolejne strony. Ponad 300 aplikacji tutaj się chwalą, że można przez właśnie ten wallet się podłączyć. Tak samo jakbyście chcieli do jakiejś innej aplikacji się podłączyć, no to albo tutaj wklejacie link na przykład z Uniswapa, jak tam wybierzecie sobie opcję Connect Wallet czy Wallet Connect, albo wyświetlacie tutaj QR kod. Natomiast przejdźmy do tej zakładki głównej, czyli My Wallet. Ja tutaj przesłałem sobie na ten portfel, jak widzicie, 37 dolarów w Ethereum. Po co? No po to, że Ethereum będzie mi oczywiście potrzebne też do opłat transakcyjnych na sieci ETH, więc oczywiście przesłałem sobie Ethera na początku. No i co ja tutaj tak naprawdę mogę zrobić? Mogę wyświetlić swój QR kod, jeżeli chciałbym komuś dać do zeskanowania, żeby on mi tutaj przesłał środki. Mogę oczywiście te środki z tego portfela wysłać. Na razie mam tylko Ethereum, więc w tym momencie mogę tylko Ethereum wysłać. O tym, jakie monety są tutaj możliwe do przesłania, do wysyłania z tego portfela, to o tym Wam powiem jeszcze w dalszej części tego materiału, ale od razu mówię, że jest tego naprawdę, naprawdę sporo. Dalej mamy przycisk Receive, czyli możemy otrzymać jakieś środki i od razu tutaj mamy wbudowaną zakładkę Trade, łamane na Bridge i możemy sobie albo przenieść środki z jakiegoś mostu na inny most, albo możemy w obrębie danej sieci po prostu środki zamienić. Na przykład tutaj Ethereum na USDT, Wybrałem ETH na Ethereum i USDT na Ethereum. No ja bym chciał sobie zamienić 0.01 ETH, no to zaraz mi pokażę, ile to tak naprawdę jest w tym momencie warte. Na ten moment, no to według tego portfela jest to 14,6 USDT. Ale jak tak patrzę, no to przy takich małych kwotach pokazuje tu bardzo słaby przelicznik, jak widzieliście. On w tym momencie potraktował, że Ether jest po 1400 kilkadziesiąt dolarów, a jak już bym chciał zamienić całego Ethera na dolary, na te USDT, to to jest 1905. I gaz by w tym momencie wyniósł jakieś 4 dolary, a według CoinGecko Ethereum jest po 1920 dolarów. 1921 dokładnie, więc no ten kurs jest oczywiście trochę zaburzony, ale tak to wyglądało i na Ledgerze, i na innych walletach. Są to jacyś prowajderzy, jacyś pośrednicy, którzy po prostu też biorą swoją prowizję, więc zważajcie oczywiście na tą płynność, bo w momencie wymiany 1/10 Ethera, no to już Ether jest traktowany po 1872 dolary, więc 50 dolarów mniej od tej ceny rynkowej, a im akurat tutaj ta kwota niższa, no tym ten kurs jest po prostu gorszy, więc na to zważajcie oczywiście, no ale jakbyście potrzebowali szybko zamienić jednego Ethera na przykład, tak, na USDT, no to istnieje tutaj taka możliwość. Tak samo możecie korzystać z innych sieci, na przykład z Tethera na BNB Chainie. Zobaczymy, ile tutaj na przykład kurs wynosi. Tam było 1905, a tutaj 1892, więc po prostu płynność jest akurat inna między tymi sieciami. Ale fajnie, że taka opcja oczywiście jest. Dalej, jeżeli chodzi o tą zakładkę My Wallet, no to możemy sobie ten wykres naszych posiadanych środków zmieniać na przestrzeni jednej godziny, 24 godzin ostatnich tygodnia, miesiąca, roku oraz całość. Od kiedy tutaj oczywiście mamy ten portfel, można zmienić tryb tego wykresu na bardziej kolorowy, a to tylko taka pierdółka. No i tutaj też jest ten trade wbudowany. Na dole mamy spis środków, które posiadamy na tym wallecie, tak? Ja posiadam tylko te Ethery obecnie, no i cena tutaj jest poprawna brana, tak, z CoinGecko, natomiast jak widzieliście, przy samym tradzie jest to cena inna. Co tutaj dalej jest? Zakładka Buy and Sell Crypto. I tutaj możemy oczywiście też przez pewnego pośrednika zakupić, na przykład przy pomocy dolara amerykańskiego Etherka. Więc jeżeli chcemy skorzystać z któregoś z tych pośredników, no to oczywiście możemy to zrobić. Tylko pamiętajcie, że zawsze jest tutaj jakaś prowizja, więc ja nigdy oczywiście nie polecę takich miejsc jako najlepszych rodzajów, nie wiem, giełd, jakkolwiek to nazwać, do zakupu większej ilości kryptowalut. Natomiast gdyby ktoś na już szybko potrzebował pewną ilość środków i nie miał innego sposobu na dany moment, no to zawsze można z takiej opcji po prostu skorzystać. Ok, jest tu zakładka Assets. Tutaj możemy wyszukiwać sobie różne kryptowaluty. Naprawdę, jak widzicie, jest ich sporo. Ja scrolluję, scrolluję, a ten pasek się prawie nie przesuwa.
No jest tego ogrom. Dalej mamy zakładkę DeFi. Można tutaj wrzucać pulę płynności w niektórych parach, albo w ogóle wrzucać sobie na przykład Tethera na jakimś Junior Best Yield, ale szczerze mówiąc nie testowałem tego akurat, ani nie testowałem tej pary ETH do Fox, więc tego Wam nie polecę osobiście, bo jeszcze tego nie testowałem, ale może w przyszłości uda się coś tutaj wrzucić testowo, no i właśnie wtedy przekonam się, czy ma to jakiś sens, czy też nie. Zakładka dApps, to już Wam pokazywałem wcześniej, mamy też zakładkę Fox Missions. Jest to taki projekt od giełdy ShapeShift. Giełda ShapeShift byli twórcy tak naprawdę, z tego co chyba co pamiętam, założyli w ogóle ten wallet KeepKey. Z tą giełdą w ogóle też się można połączyć z ich aplikacją mobilną. Tutaj mam to przygotowane. Nie pobierałem akurat sobie tej aplikacji mobilnej, ale to Wam zaznaczam w tym momencie, że KeepKey nie ma swojej aplikacji mobilnej. Jest tylko i wyłącznie ta wersja desktopowa, ale jeżeli chcielibyście mieć dostęp do swoich środków przez jakąś aplikację mobilną, no to właśnie ta aplikacja mobilna od ShapeShifta coś takiego Wam zapewnia. No i oni mają właśnie też ten projekt Fox, jak widzieliście, i wykonując tę misję tutaj można odebrać jakiegoś darmowego NFT-ka, można zebrać prawie 20 tokenów OP, Optimism, czyli to 20 parę dolarów na ten moment i jeszcze jakieś tutaj są pierdółki. Jeżeli chodzi o zakładkę Settings, bo to też jest ważne, można włączyć jasne albo ciemne tło, wybrać walutę w tym momencie, zmienić język. Nie ma tutaj jeszcze języka polskiego, jak widzicie, natomiast podobno gdzieś do końca lipca może on zostać wprowadzony, więc to jest ważna informacja pewnie dla wielu z Was, którzy korzystają z wielu aplikacji w języku polskim, natomiast jeszcze tej opcji nie ma, ale za niedługo ona ma zostać wprowadzona. Jeżeli szukalibyście jakiegoś supportu i kliknęlibyście na tą zakładkę Feedback and Support, no to feedback oczywiście można złożyć, natomiast support istnieje przez Discord. Na Discordzie macie odpowiednią zakładkę, gdzie po prostu składacie jakiś swój request, no i zespół KeepKey Wam pomaga w tym temacie. Na razie ponownie po angielsku, natomiast gdzieś na jesieni, z tego co dowiedziałem się od zespołu, ma ten support polskojęzyczny też być uruchomiony, także kolejna dobra informacja. Dobra, także tak by wyglądał ten portfel desktopowy. Myślę, że dość intuicyjny, fajne rozwiązania właśnie chociażby z tym dostępem do zdecentralizowanych aplikacji. A w ogóle jeżeli chodzi o samą firmę KeepKey, to oni istnieją już od 2015 roku, więc naprawdę długo już są na rynku. W Polsce o nich się zbyt dużo nie mówiło, no jednak tutaj mamy dość spory monopol Ledgera i Trezora, ale przez tą wtopę oczywiście, którą miał Ledger jakiś czas temu, przez tą opcję Ledger Recovery, dużo osób szuka alternatyw, no i chociażby ostatnio Wam jedną z takich alternatyw pokazywałem, dzisiaj jest to KeepKey, pewnie jeszcze jakiś wallet tutaj w ciągu najbliższych tygodni sprawdzę, więc Wszystko zależy od tego, czego wy oczekujecie od tego portfela, jak wam się podoba po prostu on zewnętrznie, tak? No i też wiąże się to zawsze z ceną tego portfela, bo trzeba powiedzieć, że ogólnie portfele sprzętowe nie są najtańsze, ale KeepKey akurat nie jest taki drogi, to Wam zaraz pokażę. Chcę Wam powiedzieć o tych monetach, które są wspierane przez ten portfel. No i jest to na ten moment 7225 asetów, tokenów. Wspierane jest 350 prawie blockchainów, także jeżeli ktoś nie znajdzie tutaj jakiegoś blockchaina, jakiegoś tokena, który posiada, to naprawdę już musicie posiadać niezłego shitcoina, tak powiem, bo naprawdę jest tutaj wszystko praktycznie, wszystkie waluty, no zobaczcie, ile tego jest. No ja przewijam, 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 a zapewne jeszcze to nie jest koniec. Jakieś memcoiny, nie memcoiny, oczywiście wszystkie te duże waluty jak AVA, Mana, CRO, Bitcoin Cash, tak, Bitcoin, Litecoin, no wszystko tutaj z tych walut jest. Jakbyście mieli jakiś problem z podłączeniem się do tych zdecentralizowanych aplikacji, to wchodząc na zakładkę dApps, macie tutaj pokazane to właśnie krok po kroku, jak się z tymi aplikacjami różnymi połączyć, więc fajnie, że te tutoriale takie dla beginnerów są tutaj przygotowane, bo naprawdę czasem człowiek głupieje, tak jak ja przed samym włączeniem tego portfela i mówię, co ja robię źle, o co chodzi w ogóle, że nie umiem tego portfela włączyć, nie? 2 minuty poświęcone na research, no i już temat jest dla mnie jakby jasny. Co ważne, i tego nie było w przypadku ostatniego portfela, który widzieliście, KeepKey jest open source'owy. Tak samo jak Trezor, możecie tutaj zbadać oprogramowanie, jeżeli chcecie, to możecie sami skompilować to wszystko, no i poszukać jakichś błędów, jakichś backdoorów, czy jakichś tutaj innych wirusów, które mogłyby się wkraść w to oprogramowanie, więc jest to na pewno duży plus tego portfela, że właśnie to oprogramowanie jest tutaj dostępne. Ostatni update nawet widzicie godzinkę temu, wczoraj strona została zupdate'owana, a desktopowa wersja tego portfela godzinę temu, także na bieżąco tutaj oczywiście zespół pracuje, a sam zespół jest z siedzibą w Stanach Zjednoczonych, to jest ich główne biuro, więc miejmy nadzieję, że SEC się do walletów jeszcze nie dobierze, nie? Bo nie wiadomo, co im tak naprawdę może strzelić do głowy. Jeżeli chodzi o to, gdzie ten portfel dostać, no to jest oczywiście oficjalna strona, natomiast tutaj ten portfel kosztuje $50 plus chyba $16 przesyłka i będzie Wam to szło ze Stanów Zjednoczonych. Przy zakupie większej ilości macie jakieś tam większe zniżki, natomiast są pewni resellerzy, firmy, które sprzedają oficjalnie oczywiście, tak, w danym kraju te portfele. Na przykład w Brazylii jest tutaj jakaś firma, w Szwecji jest jakaś firma, no i w Polsce też mamy tą firmę właśnie keepkey.pl, więc tutaj te wallety możecie znaleźć. No i kupując taki portfel, jak wpiszecie sobie w pewnym momencie, jak damy kup teraz, przejdzie do koszyka.
I tutaj macie kod rabatowy i jak tutaj wpiszecie Encyklopedia Kryptowalut pisane razem, no to dostaniecie 10% zniżki na ten wallet. Jak widzicie, z wysyłką on kosztuje 300 zł, więc praktycznie tyle samo co ze Stanów, no ale jednak ten okres wysyłki jest trochę inny. Tutaj mamy 24 godziny, na ze Stanów jednak by to trochę dłużej szło, więc można go zamówić zarówno przez kuriera, jak i do paczkomatu, więc jest to na pewno wygodne. Płatność PayU, przelew na konto bankowe Nestbank, także naprawdę jest tego sporo do wyboru. I tak jak mówię, jest to oficjalny dystrybutor w Polsce, więc im spokojnie możecie zaufać. Nie są to portfele, wiecie, z zapisanymi już seedami, z wygenerowanymi wcześniej. Ja nie zalecam ogólnie na przykład kupowania Ledgera gdzieś jakichś zewnętrznych portali, jak na przykład Allegro, bo tam to już bym tym ludziom naprawdę nie ufał, ale tutaj ta umowa jest jak najbardziej podpisana, więc nie ma co się bać kupować akurat z tej strony. I oni, tak jak już Wam powiedziałem wcześniej, mają też zakładkę jak zacząć, więc klikając w tą zakładkę zostaniecie przeniesieni właśnie do tej instrukcji. A teraz na koniec jeszcze obiecany konkurs, no bo powiedziałem Wam, że do wygrania będzie jeden taki wallet. I ostatnio był konkurs na Instagramie, wcześniej na Twitterze, więc dzisiaj po prostu zostaniemy tutaj w obrębie YouTube'a. I pytanie będzie następujące, właśnie związane z konferencjami kryptowalutowymi. Czy bierzecie po prostu w nich udział? Jeżeli tak, to dlaczego? Co Wam one tak naprawdę dają? Jeżeli nie bierzecie w nich udziału, to też napiszcie dlaczego, czemu nie chcecie pojawić na jakiejś konferencji. Oprócz tego musicie w tym komentarzu zostawić hashtag KeepKey. No i jedna taka osoba zostanie przeze mnie wybrana. Za tydzień zrobimy sobie wybranie tego jednego komentarza, który później się do mnie zgłosi z adresem oczywiście i ten wallet tej osobie wyślę. Także taki konkursik. Oczywiście nie muszę Wam chyba przypominać, że musicie zostawić lajka pod tym filmem i subskrypcję mieć na kanale, bo jak ktoś nie będzie miał suba, no to tego portfela nie dostanie. Dobra, tyle chyba tak naprawdę. Powiedziałem Wam wszystko, co miałem o tym portfelu. Dajcie znać, czy posiadacie ten portfel, czy w ogóle słyszeliście o nim wcześniej. No i dziękuję Wam serdecznie za wysłanie tego materiału i widzimy się w kolejnych filmach na kanale. Cześć!